Dobry wieczór, Weronika Zając, Świat Gwiazd, fame M M A szesnaście, a wraz ze mną Daro Lew. Witaj! Mam pyta- <laughs> Mam pytanie, kto był dziś w największym strachu, twoim zdaniem?
No Filipek oczywiście był w strachu, bo jednak tak jak nie wiem, czy wszyscy wiedzą, czy, czy, się, czy, czy już żeście się dowiedzieli, że Filipek próbował mnie tam gdzieś tam kopnąć, uderzyć. Nie udało mu się to.
Poza kamerami, rozumiem.
Tak, pokazał swoją słabość oczywiście, bo ja oczywiście podchodząc do niego nie miałem na, na myśli, żeby go tam uderzyć albo coś, po prostu chciałem sprawdzić jego, e, że tak powiem, e, zachowanie i tak dalej. Widać, że jest wystraszony, patrzył się gdzieś w dół cały czas. Ja podeszłem, coś do niego powiedziałem, próbował mnie kopnąć, ja to zbiłem. I, no i co, no nas rozdzielili i tyle. No i okazało się, że Filipek jest słaby psychicznie, nie ja.
Czyli uważasz, że tak mentalnie wymięka, jeżeli chodzi o ten pojedynek?
Oczywiście, że wymięka, wiesz, jest mały, jest mniejszy ode mnie dużo, z, z formuły M M A zrezygnował. E, została nam tylko formuła K jeden, na którą się oczywiście zgodziłem, bo, bo Filipek się wystraszył M M A, bo stwierdził, że za dużo waży i tak dalej. Aczkolwiek, e, wcześniej uważał, że mam słabe umiejętności, jestem upośledzony i takie, takie jakieś tam różne rzeczy mówił. Także wydaje mi się, że jeżeli taki kozak by uważał się, że do takiego kozaka, to mógł po prostu mnie, ze mną wyjść normalnie w takim, w takim, em, w takiej wadze, jak jaka jest, nie?
Ale za co go tak najbardziej nie lubisz?
E, słuchajcie, no tak jak mówię, no kiedyś, e, geneza tego konfliktu jest taka, że przy walce z Ferrarim, em, tam mi parę razy ubliżył na konferencji, e, w złym kontekście to powiedział do, do Amadeusza, że coś tam, jesteś taki jak Dariusz Lew Kazimierczuk, czyli w złym kontekście coś tam próbował przekazać. Oczywiście wiele ludzi mi to przesyłało, no i to oczywiście jak to zobaczyłem, to od razu, e, postanowiłem mu odpowiedzieć. No i tak się, tak się zaczęło, nie?
Twitterowa kłótnia, jak to wiele osób określa.
Kłótnia, twitterowa kłótnia, tak, oczywiście. No ja nie będę, nie będę po prostu bierny temu, jeżeli ktoś cię wyzywa i tak dalej, czy tam wyśmiewa, po prostu się z tym godził, dlatego uważam, że taki konflikt powinien być, e, oczywiście mm, wyjaśniony w klatce, a nie gdzieś tam poza nim i, i do tego dążę.
A jaki masz wymarzony scenariusz walki właśnie z Filipkiem? Jak powinno się potoczyć?
Wiesz co, no nie będę zdradzał tutaj teraz planów, e, mam swój plan na tą walkę. Mm, na pewno nie będzie to łatwa walka, bo Filipek jakby nie było jest ode mnie młodszy, ma bardziej doświadczenie, jeśli chodzi o taką publikę fejmowską, czyli takie gdzieś duże hale. Ja walczyłem przeważnie na małych halach, no raz walczyłem dla fejmu dwa lata temu z Marcinem.
I jak wspominasz?
No źle wspominam, bo wiesz, to było wtedy z Marcinem Najmanem, walczyłem też wtedy, nie byłem dobrze przygotowany, miałem tam tylko dwa tygodnie e, przygotowań do Marcina, gdzie Marcin już był po chyba tam pół roku e, przygotowania, go tam wcześniej z Bestią Piechowiakiem, jak już walczył, to już tam w dobrym klubie trenował, u dobrego trenera Herczyka, dużo się tam nauczył przez te pół roku. E, no i ja po prostu wyszłem do niego, że tak powiem, korzystając z okazji, że Marcin dał mi taką szansę zawalczenia z nim, bo to jakby nie było też jest jakaś tam osoba medialna i znana. E, poszedłem w to, no i po prostu no przegrałem, no bo wtedy lepszy i tyle, no i co, co, co tu będziemy dużo mówić, nie?
Powiedz mi, bo jestem bardzo ciekawa, jak motywujesz się do następnej walki, następnego pojedynku po jedenastu przegranych?
E, powiem szczerze tak, ostatnia walka była bardzo fajna, bo niby ją przegrałem, ale to była walka, której całą rundę dominowałem i to tak mocno dominowałem, że przeciwnik pomimo tego, że był właśnie cięższy, znaczy jakby młodszy, e, jakiś tam duży staż, staż miał też w tych treningach, no i po prostu dominowałem, miałem cały, miałem cały czas dominację w tym pojedynku, tam chyba sędzia nie przerwał po prostu dwa razy, ja go obijałem, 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 aż w końcu gdzieś tam coś źle, bo weszłem po prostu w skrętówkę, chciałem założyć, sorry, z taktarowa i wtedy nadziałem się na taki cios, gdzieś tam z góry padł na skroń, po prostu odcięło mnie i po walce było, no tak to się zdarza w tym sporcie. No ale tak jak mówię, no bardzo, bardzo fajnie ta walka trwała, bardzo fajnie się potoczyła. Sam Molak e, oczywiście chwalił, mówił, że się nie spodziewał i tak dalej. To samo będzie z Filipkiem, bo on po prostu nie docenia mnie i cały czas dalej obraża i tak dalej. Wydaje mi się, że mm, ta, spotka go ta sama kara, a nawet i gorzej.
Brzmi bardzo groźnie.
Będzie, no bo będzie groźnie, naprawdę. Ja nie jestem, ja też mam swoje lata i też nie, nie pchałbym się w taki pojedynek, gdybym nie był po prostu pewny tego, nie? Wchodzę w to, wiem, że jestem pewny i Filipek zapłaci za te słowa.
Będzie to po prostu lwi atak.
Będzie lwi, oj, będzie, będzie, tak jak mówię, będzie groźnie. <laughs> Padnie w paszczę lwa, jak się to mówi.
I ciekawe, czy z niej wyjdzie. Obok,
No, Antylopa wyszła oczywiście, Marek Antylopa, bo też go tam przezwałem Antylopa. Udało mu się uciec z paszczy lwa, już było blisko, no ale on nie ucieknie.
e, powiedz mi, jak jeszcze wygląda sytuacja z Natanem Marconiem, no bo obok Filipka pojawia się kolejny rywal na horyzoncie i tak się zastanawiam, e, do kogo żywisz większą niechęć?
Nie, no na pewno do Filipka, e, Natan Nocnik, jak tak go nazywam. Słuchaj, on też tam, tu próbujemy tam podszczypywać gdzieś, e, oczywiście trzymie stronę Filipka, gdzie oczywiście też mnie to zdenerwowało, bo chłopak praktycznie mnie nie zna, nic na mój temat nie może tak dokładnie powiedzieć, trzymając stronę Filipka. Cały czas próbuje mi tam też dogryzać i widzę, że gdzieś tam się razem spotykają, gdzieś tam na siłowni. Także też mi się to nie podoba oczywiście, jeżeli by nic nie mówił na mój temat, okej, ale on cały czas coś tam próbuje mnie podszczypywać, więc ja nie będę też mu dłużny i też uważam, że jak tak dalej będzie robił, no to w końcu do tej walki dojdzie.
A uważasz, że jest bogiem estetyki?
<laughs> Bogiem estetyki to jest Daro Lew. Aaaa.
No jestem ciekawa, co uważają nasi e, widzowie. A powiedz mi, jeżeli właśnie nie Filipek, nie Natan, to kogoś masz jeszcze na celowniku? Czy może właśnie z Marcinem Najmanem?
Na razie nie, wiadomo, jest dużo takich oponentów, tam proponowali mi Jacka Murańskiego i tak dalej. Oczywiście Jacek Murański wcześniej e, gdzieś tam był zestawiany ze mną, ale nie zgodził się na ten pojedynek.
A dlaczego?
No nie wiem, nie wiem o co trzeba jest.
A ty chciałbyś?
A czy ja już wcześniej go wyzywałem tam gdzieś na tym, bo uważam, że przede wszystkim wiek, nasz wiek, bo ja też mam koło pięćdziesiątki prawie na karku, on też jest już chyba po pięćdziesiątce, także uważam, że to by było fajne zestawienie między nami. On też cały czas przegrywa, że tak powiem, on nawet nie wygrał ani jednej walki, nie? Gdzie ja tam wygrałem walkę, ale e, uważam, że to by był fajny pojedynek, no ale nie będę przecież kogoś na chama zmuszał albo wy, wymyślał jakichś dziwnych kon- konfliktów śmiesznych, gdzie po prostu nie o to chodzi, nie? Musi być konflikt prawdziwy, bo to wtedy są te emocje i wtedy może być fajna walka, nie?
No taka walka z panem Jackiem, no myślę, że no miałaby dużą oglądalność na pewno.
No tak, na pewno, no wiadomo, jest jak jest, ale zobaczymy, co czas pokaże.
A też a propos tego wieku, to tak dla pocieszenia powiem ci, że słyszałam, że właśnie życie zaczyna się po pięćdziesiątce dopiero.
<laughs> W moim wypadku chyba tak, no nie, ja się dobrze czuję, cały czas trenuję, nie narzekam, kontuzji nie mam, daję rady, także nic, tylko się cieszyć.
Jak coś.
Do przodu.
A mentalnie na ile lat się czujesz?
Jeżeli człowiek cały czas trenuje, cały czas się tam poświęca, wiadomo, no to mental też idzie do góry, także no ja tam nie, nie, nie korzystam z jakichś tam terapeutów albo gdzieś psychologów, staram się cały czas sam jakoś tam, e, oczywiście z pomocą tam chłopaków w klubie jakoś tak mentalnie podnosić swoje, że tak powiem, swoją mentalność, no i cały czas idę do przodu, nie, nie, nie ma z tym żadnych problemów.
Tutaj czytałam na Twitterze, były ze strony Filipka jakieś propozycje wysłania cię do Choroszczy.
No, dokładnie, no. Znaczy on może mnie do Choroszczy chce wysłać, ale ja go prędzej wyślę na Ojom.
Zobaczymy, jaki, jaki będzie finał tego pojedynku. E, Dariuszu, bardzo ci dziękuję za rozmowę i do zobaczenia na Świecie Gwiazd.
Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam wszystkich serdecznie, Lew jest groźny. Wow.